Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dla osób, które oglądały pierwszą część filmu, parę wyjaśnień. Tego robota koszącego mam od roku. On w pierwszym sezonie sprawował się bez żadnego problemu, natomiast po okresie zimowym ujawniła się usterka, którą widzieliście na pierwszej części filmu. I dlaczego ja w ogóle ten film nagrałem? Zaraz Wam to opowiem. Zgłosiłem zgłoszenie reklamacyjne przez aplikację Gardena i dostałem jakąś odpowiedź po niemiecku, to mnie trochę zdziwiło. I zacząłem szukać w internecie, gdzie jest najbliższy serwis gwarancyjny Gardeny. Okazało się, że takiego serwisu w Polsce nie ma, jest ten serwis tylko w Czechach. Więc pomyślałem, że jak mam po czesku tłumaczyć, co się dzieje z tym robotem, to wolę po prostu nagrać film, wrzucić go na YouTube'a i ewentualnie do serwisu wysłać taki link. Postanowiłem, że będę reklamował tego robota na podstawie rękojmi i będę go wysyłał do sprzedawcy, ale w międzyczasie odezwała się pani z firmy Gardena Polska, podesłała mi linki zgłoszenia reklamacyjnego, jak zamówić kuriera. To tak naprawdę bardzo sprawnie wszystko poszło, kurier przyjechał, odebrał kosiarkę. Za 2 dni dostałem informację, że kosiarka trafiła do serwisu. Po kolejnych dniach, jaka jest usterka, okazało się, że do wymiany był silnik układu koszącego, dodatkowo wgrane nowe oprogramowanie. Kosiarka została odesłana do mnie. Wczoraj już kosiła, wszystko działa bezproblemowo. No miałem pecha, że trafiłem na długi weekend i tak naprawdę trochę to wszystko trwało. Byłem przekonany, że ten serwis będzie realizowany przez serwis Husqvarny, bo wszędzie na tych kosiarkach jest logo Husqvarny, nawet na takim protokole z serwisu też jest logo Husqvarny, no ale wygląda na to, że tak nie jest. Powiem Wam, że tak naprawdę byłem bez tej kosiarki 2 czy 3 tygodnie i teraz dopiero doceniłem tak naprawdę, jaką robotę robi ten robot koszący. Odzwyczaiłem się od ręcznego koszenia, także wszystkim, którzy są niezdecydowani, czy kupić sobie takiego robota, czy nie, naprawdę polecam.